O tym, jak Janusz Palikot wykorzystał zaufanie tysięcy ludzi, doskonale już wiemy. Ale jak to się stało, że popularne media nie mówią, że już wcześniej był oskarżany o chociażby chowanie majątku, a przez tyle lat nikt mu nic nie zrobił? Tak wygląda fragment rozmowy z byłą żoną Palikota z 2012 roku.
Uważa pani, że były mąż wyprowadził za granicę, między innymi na Cypr i Curaçao, wasz wspólny majątek?
Tak, i że jest ponad prawem. To dowód na to, że polski system sprawiedliwości jest w rozsypce.
Palikot jest człowiekiem niewinnym, nigdy go za nic nie skazano.
Od polityka wymaga się więcej. Skoro zaprzecza okolicznościom wyprowadzenia majątku, niech wytłumaczy, co stało się z sumą 180 milionów uzyskanych ze sprzedaży Polmosu Lublin i odpowie na pytanie, kto jest jego cypryjskim sponsorem. W oświadczeniu majątkowym widnieją jedynie wielomilionowe długi.
Ja nigdy nie poprowadziłem żadnej chałtury, bo jeżeli być dziwką, to ja chcę być luksusową dziwką, a nie taką portową.
Cześć, nazywam się Wojciech Dzierwa i od ponad 12 lat zajmuję się sprzedażą i marketingiem. Pomimo głośnych afer takich jak Amber Gold, Polacy znowu uwierzyli w łatwe pieniądze i zainwestowali swoje oszczędności w biznes Palikota. Dzisiaj łatwo jest mówić o tym, że ta strata pieniędzy była pewna, ale pokażę Ci, jak ta cała sytuacja wygląda z mojej perspektywy. Poruszę też to, czy Kuba Wojewódzki zostanie ukarany za promowanie tego biznesu. Usiądź wygodnie i wniknijmy głębiej w ten temat. Kiedy ta afera wyszła na jaw, ludzie pisali, że przecież mamy wolny wybór i każdy podejmuje świadome decyzje. Chociaż te słowa fajnie brzmią i serio chciałbym, żeby tak było, to jednak często padamy ofiarą różnych manipulacji. Największe marki świata wydają miliony na ulepszenie sposobów, które doprowadzą do tego, że to właśnie ich produkt wybierzesz. I podobnie jest też w polityce. Pozornie przecież masz wybór i możesz oddać swój głos na kogo chcesz, ale patrząc na to szerzej, to dziwnym trafem do władzy dochodzą osoby, które wydały setki milionów na kampanie wyborcze, a sztab specjalistów pracował nad tym, żeby zdobyć twój głos. Janusz Palikot z całą pewnością był przekonujący, a dodatkowo te wszystkie swoje teorie opierał na własnym biznesowym autorytecie. No bo przecież w latach 90. dorobił się majątku wycenianego na 330 milionów. Z tego okresu pochodzi wielu najbogatszych Polaków, a postępowanie i brak jakichkolwiek skrupułów Palikota rzuca światło na to, w jaki sposób powstała część takich majątków. To właśnie na branży alkoholowej Janusz Palikot dorobił się dawnych milionów, a od prezydenta Kwaśniewskiego otrzymał nawet Złoty Krzyż Zasługi za działalność na rzecz rozwoju polskiej gospodarki.
Po namowach Donalda Tuska w 2005 roku zaczyna swoją karierę polityczną i dołącza do Platformy Obywatelskiej. Jak sam twierdzi, współfinansował również część ich kampanii wyborczych, ale Tusk temu zaprzecza. Janusz Palikot w swojej książce Kulisy Platformy stwierdził, że Donald Tusk zawsze idzie w stronę tego, czego chce większość, a te wszystkie jego obietnice wyborcze to tylko propagandowe zagrywki, które wykorzystuje po to, żeby objąć władzę, ale tak naprawdę nie mają one nic wspólnego z jego prawdziwymi poglądami. I cóż za hipokryzja, bo to Palikot chociażby na okładce swojego tygodnika Ozon zamieszczał takie hasła jak zakaz pedałowania, a później, jak się nagle opłacało wspierać LGBT, to zaczynał walczyć o ich prawa. Ogólnie to również o Palikocie mówiło się, że jest jak chorągiewka i dobiera swoje poglądy do aktualnej sytuacji politycznej. Nie broniąc tutaj żadnego z nich, niestety myślę, że jeśli teraz ktoś by stanął i powiedział szczerze: słuchajcie, państwo polskie jest w fatalnej kondycji finansowej, ucinamy wszystkie zasiłki, dopłaty i w ciągu 10 lat takiego całkowitego zaciskania pasa zaczniemy wychodzić na prostą, to nie ma szans, żeby większość społeczeństwa kogoś takiego poparła. No i właśnie, dlatego zgodnie z zasadą nikt ci tyle nie da, ile ja ci mogę obiecać, politycy mówią to, w co chce wierzyć społeczeństwo, a nie jaka jest brutalna prawda. Palikot postanawia zostać w polityce pierwszoplanowym aktorem i zakłada własną partię. Jak pewnie pamiętacie, niczym zawodowy showman poszedł w różne kontrowersje, skandale, a za wroga, z którym będzie tak zacięcie walczył, obrał sobie Prawo i Sprawiedliwość. Ten silny rozgłos dał mu szybki strzał popularności, ale po swoim nieudanym starcie w wyborach prezydenckich zrozumiał, że ta cała jego strategia nie pozwoli mu wygrać z PiS czy z PO. Nie otrzymał też mandatu poselskiego i w związku z tym tutaj jego sejmowa kariera się kończy. Po odejściu z polityki zaczynają się poważne problemy finansowe w jego życiu. W 2018 roku odkupił od Marka Jakubiaka browar Tenczynek, zarzekając się, że to biznes, który chce prowadzić uczciwie, żeby zostawić dobrze prosperującą firmę swojemu synowi. I początkowo faktycznie tak było. Przychody rosły, a Palikot dobrze zarządzał browarem, o czym wspominał nawet sam Jakubiak. Biznes był rentowny, pomimo że ludzie pisali, że ceny piwa są zbyt wysokie i bezsensowne jest wprowadzanie go do takich sieciówek jak na przykład Carrefour czy Żabka. W 2020 roku zysk netto wyniósł ponad 1,5 miliona, a już rok później wzrósł ponad dwukrotnie. Problemem więc nie był sam biznes, a to, że Palikot zamiast rozwijać firmę, to wyciągał pieniądze ze spółki, przepłacając na przykład za maszyny i zaciągając pożyczki z oprocentowaniem 240% rocznie.
Palikot do tego stopnia chciał wyciągnąć w pewnym momencie od ludzi jak najwięcej, że zaczął oferować nawet konkursy, które miały dotyczyć tych wpłacających osób. Jedną z nagród miał być Rolls-Royce, który w rzeczywistości nigdy do Palikota nie należał. Samochód był w leasingu i ostatecznie też do nikogo nie trafił. Przy wspomnianym aucie lubił też sobie zrobić zdjęcia Kuba Wojewódzki, głosząc na swoim Instagramie mądrze brzmiące hasła. Zwycięzcy robią to, czego przegranym się nie chciało. Komentarze do tego nie są zbyt przychylne.
O czym ty mówisz, człowieku? Samochód, który miał być nagrodą, poszedł na licytację. Wasza spółka ma 175 milionów długu. Oszukaliście setki inwestorów. Jacy idole, takie społeczeństwo.
Panowie nie robili sobie też nic z kar nakładanych przez UOKiK i łamania przepisów zabraniających reklamowania alkoholu. W tej całej aferze zaskakujące dla mnie jest też to, że media milczą o Kubie Wojewódzkim, który był w swoim czasie tak bardzo pewny tego biznesu.
Chociażby nasza spółka, gdzie niedługo debiutujemy na giełdzie z Januszem Palikotem i z Tomkiem Czechowskim. Pieniądze, które uczynią mnie, myślę, że ze dwa pokolenia do przodu człowiekiem totalnie niezależnym.
Że nie ma żadnego problemu, żeby to tutaj stało.
Dzisiaj się pojawiła w Żabce nasza mała butelka bezalkoholowego. Ty, no to tu lepiej, nie, tu.
Zastanawiające, że Wojewódzki publicznie w aż tak mocnych słowach mówił o tej inwestycji. Nie wiem, czy nie skalkulował, że jeśli to się nie uda, to poniesie ogromną stratę wizerunkową, czy właśnie wręcz odwrotnie. Doskonale wiedział, że już nie takie rzeczy przychodziły i ludzie za moment wszystko zapomną. Na początku tego roku zamieścił na swoim Facebooku obszerne przeprosiny, tłumacząc się, że również został przez Palikota zmanipulowany. Sam Wojewódzki stwierdził, że był tylko zewnętrznym inwestorem, tak samo jak inni, i nie wziął ani złotówki dywidendy. Bardzo sprytnie to opisał, pomijając fakt, że w spółce Przyjazne Państwo znajduje się w Radzie Nadzorczej, więc jego obowiązkiem było kontrolowanie decyzji podejmowanych przez zarząd i ochrona interesów osób, które w spółkę inwestowały. Nie można pociągnąć do odpowiedzialności kogoś, kto jedynie reklamuje swoją twarzą daną firmę, która z jakiegoś powodu upadła. Ale jeśli byłeś częścią tej firmy, to sprawa wygląda już trochę inaczej. Wracając do dywidendy, sam fakt, że Wojewódzki jej nie pobrał, wcale nie jest jednoznaczny z tym, że na spółce nie zarobił. Przecież mógł na przykład wystawiać faktury za chociażby użyczenie wizerunku czy akcje reklamowe, które przeprowadził. Wydaje mi się, że medialnie po prostu chce wziąć to na przeczekanie, myśląc, że za jakiś czas ta sprawa sama ucichnie.
I wiecie co? Niestety może mieć rację. Mówię niestety, ponieważ uważam, że to inteligentny facet i doskonale zdawał sobie sprawę z tego, co robi. A bardzo łatwo przyszło mu w tym momencie odcięcie się od tego całego skandalu. Zadłużenie spółek Palikota szacowane jest na 360 milionów złotych. Na kilka dni przed jego zatrzymaniem został złożony wniosek o upadłość spółki. I co w takim przypadku? Jeżeli sąd uzna, że spółka jest niewypłacalna, ale środki wystarczą na pokrycie kosztów postępowania, to sąd może ogłosić upadłość. A wtedy w pierwszej kolejności pieniądze będą przeznaczone na spłatę zaległych pensji pracowników, ZUS, a dopiero później następuje spłata wierzycieli, na którą nie ma co liczyć. Ale jeśli Palikot zostanie skazany za oszustwo, to jest inna furtka do odzyskania tych zainwestowanych środków. Sąd oprócz wyroku skazującego orzeknie też naprawienie szkody. Jeśli Palikot tego nie zrobi, to można mu odwiesić wyrok pozbawienia wolności albo go przedłużyć. W pewnym momencie, jak zobaczyłem filmy Palikota na jego kanale YouTube, jak sobie medytuje i opowiada o gotowaniu, to serio zacząłem się zastanawiać, czy nie będzie grał zaraz choroby psychicznej. A już całkowitą wisienką na torcie była ta książka, którą wydał, nadając jej huczny tytuł Jak wydałem 220 milionów, z której się tego niestety nie dowiemy, ale zawsze to przecież jeszcze plus parę złotych dla niego.
Radość poranka.
Chodzisz boso?
Tak, często boso.
No, może będzie miał teraz okazję chodzić częściej boso. Słuchajcie, myślałem, że widziałem dużo, zwłaszcza jeśli chodzi o firmy, różne patenty i tak dalej, ale to dosłownie nie mieści mi się w głowie. Jak można być aż tak bezczelnym? Osoby, które zainwestowały w biznes Palikota, same się dziwią, jak mogły być aż tak naiwne. Przecież każdy z nas wie, że inwestycje, nawet te pozornie wspaniałe, są obarczone ryzykiem i można na nich stracić. Ale jest pewien mechanizm, który w takich chwilach skutecznie odcina nas od racjonalnego myślenia. Spójrzmy na przykładzie kierowców. W Polsce jest ponad 20 tysięcy wypadków samochodowych rocznie, ale wsiadając za kierownicę, myślisz sobie, że przecież jeździsz lepiej i ciebie nic takiego nie spotka. To poczucie wyjątkowości, które jest w każdym z nas, sprawia, że wierzymy w swoje szczęście, a porażki przecież są dla innych. Do tego doszedł jeszcze silny autorytet osób, które to wszystko promowały. Skoro widzieliśmy tam Magdę Gessler, Kubę Wojewódzkiego i tysiące ludzi, którzy w to idą, to część z nas uznała, że ten biznes po prostu musi się udać. W tym wszystkim nasuwa mi się jeszcze jedno pytanie. Czy cały świat ludzi posiadających aż tak ogromne pieniądze nie wygląda mniej więcej właśnie w ten sposób? Zobacz, jak żabka może stać się koszmarnym biznesem na własne życzenie. Część ajentów tonie w długach, ale przecież jest tyle żabek, że musi się to opłacać, prawda?
Kliknij w miniaturę widoczną na ekranie, a opowiem Ci więcej o ciemnej stronie Żabki. To jest Marketing bez cenzury. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia za chwilę.